Jak się przyjeżdża do Chicago na mecz Chicago Bulls i znajduje się w hali United Center i wybrzmiewa to słynne intro, to ciary przechodzą?
Trochę tak, szczególnie, że jednak te czasy młodości się ma w głowie z tyłu tego Jordana wybiegającego, to najbardziej charakterystyczne wejście, nie? Więc czuć to.
No, dlatego tu przylecieliśmy też, nie? To właśnie, żeby wejść i poczuć tą legendę, usłyszeć Siriusa. Wiadomo, to intro jest zmieniane co roku, troszeczkę unowocześniane, nie? Ale sama melodia plus ta atmosfera, która jest wtedy na trybunach. Naszym pierwszym meczem był mecz Derricka Rose'a, więc to też pełna wypełniona United Center, legendy na trybunach, plus to intro, no, robi wrażenie, nie można powiedzieć.
A dzisiaj z nami w studiu Mateusz Paszek, Mateusz Babiarz. Wielcy kibice koszykówki. Ja muszę się przyznać Wam, że zanim przyleciałem do Chicago, ktoś kiedyś w ogóle zapytał mnie, i to całkiem niedawno, o to, z czym Chicago mi się kojarzyło na początku, co jest ikoną Chicago i właściwie każdy szukał w odpowiedzi jakiegoś budynku, jakiegoś miejsca charakterystycznego, a dla mnie był to Michael Jordan, bo to właśnie dzięki niemu zainteresowałem się koszykówką i też zapałałem miłością do samego Chicago. Mieliście okazję zrobić sobie fotkę pod pomnikiem Jordana?
No, oczywiście, no to jest wasz najsłynniejszy budynek, statua Jordana, nie? To w ten sposób zrobione, no United Center i to jest jego mekka, nie? W ten sposób to było zrobione. No to punkt obowiązkowy, nie? Trzeba sobie zdjęcie zrobić pod pomnikiem Michaela.
Tak, a jeszcze wykorzystując jutrzejsze wydarzenie z Wizards, też mamy okazję zwiedzić biura, więc też będzie okazja tak na spokojnie, bez tłumów podejść i jeszcze raz sobie coś fajnego tam zrobić, jakieś zdjęcie pooglądać.
Ale Mateusz Babiarz, @MatBabiarz na Twitterze, którego gdzieś tam zaobserwowałem już jakiś czas temu, kibicem Chicago Bulls niekoniecznie jest, a wręcz jesteś kibicem San Antonio Spurs i byłeś tym kibicem San Antonio Spurs, zanim do drużyny dołączył Jeremy Sochan, tak?
Zgadza się. Tak, zdecydowanie, nie? To ja ponad 20 lat kibicuję San Antonio. To przeszliśmy przez te czasy bardzo dobre, przez czasy gorsze, do czasów obecnych, kiedy pojawił się najpierw Jeremy, a potem Victor Wembanyama, więc w tym momencie jesteśmy w takim drugim roku przebudowy. No ale ta przyszłość się zapowiada ekscytująco, nie? Głównie ze względu na obecność Francuza w naszej drużynie, a sam Jeremy jest bardzo fajnym charakterem, taką duszą zespołu. Widać, że jest aktywny, on lubi walczyć pod obręczą, jest aktywny też w social mediach. On daje też taki fajny vibe europejskiego chłopaka, wielki kibic piłki nożnej, kibic Arsenalu Londyn. Warto go obserwować w social mediach.
Czy ten wyjazd tutaj do Chicago on był trochę krojony pod mecz z San Antonio?
Na pewno tak, nie? Tutaj jesteśmy dzięki Marcinowi Więckowskiemu, który takie wyjazdy organizuje. No on jest wielkim fanem Chicago Bulls, organizuje zloty w jednej z największych w Europie Środkowej tej organizacji, więc celowaliśmy, żeby to były dwa wydarzenia ze sobą związane. Wiadomo, Chicago jako miejsce, w którym to będzie się odbywać, natomiast ponieważ udało nam się w tym samym czasie zgrać mecz Chicago ze Spurs i obok Milwaukee ze Spurs, no to mogliśmy te dwa wydarzenia za jednym zamachem obskoczyć. Na jednym z nich udało nam się Jeremiego zobaczyć na parkiecie, na drugim już niestety problem z plecami go z gry wykluczył. No ale dla mnie jako kibica Spurs no to było jak pobyt w Disneylandzie.
A ty, Mateusz, też niekoniecznie jesteś kibicem Bulls, tylko też w jakichś innych kierunkach podążyłeś.
Tak. U mnie zdecydowanie bliżej do Timberwolves i Knicksów, także miałem coś, kawałek tortu z tej wycieczki.
To ja ci powiem, jedna osoba, która łączy Bulls, Timberwolves i Knicks, to jest Tom Thibodeau.
Tak, zdecydowanie twardy charakter, obrona, obrona, obrona i wykorzystywanie do końca starting five.
I Derrick Rose.
I Derrick Rose, kolejna, kolejna łączność, nie? Także miałem coś z tego, tak jak też Mateusz wspomniał, gdzieś jak była okazja, zobaczyłem plan. W ogóle dzięki Mateuszowi tutaj też jestem, bo on na Twitterze rzucił informację o Marcinie, że takie organizuje taki wyjazd. Zobaczyłem ten plan, zobaczyłem, że na pierwszym miejscu jest mecz z Knicks, to mówię, trzeba korzystać, nie? Jak jest okazja, to czemu nie?
Ale wspomniałeś obrona, obrona, obrona. Ja mam wrażenie, że w dzisiejszej NBA to trochę to odchodzi zupełnie w zapomnienie. Mamy wyniki kosmiczne, trochę te mecze przypominają All-Star Game.
To jest temat na osobną audycję, nie? Bo to ja się śmieję często z tego, że to jest taki panujący banał o tym, że mamy tylko trójki i nie ma obrony. Największa różnica jest taka, że średnie umiejętności zawodnika NBA poszły tak w górę, że no, te wyniki muszą iść też automatycznie w górę, bo już nie mamy graczy, którzy nie potrafią w ataku coś robić, specjalizują się tylko w defensywie. Nawet Jeremy, który słynie ze swojej defensywy, on też już jest bardzo dobrym slasherem, kończy przy obręczy bardzo dobrze, dokładać zaczyna grę na półdystansie i na dystansie i kibice się tego domagają, bo jeżeli w tym momencie nie jesteś dobrym strzelcem za trzy, no to po prostu dla ciebie nie ma minut na parkiecie. Jeżeli mamy cały czas na parkiecie pięciu zawodników, którzy bardzo dobrze rzucają, to ciężko jest obrona, żeby obrona się mogła skoncentrować, a lidze też zależało na tym, żeby ta gra była szybka, dynamiczna, no bo takie są też obecne czasy, że jeżeli chcemy zaangażować młodszych kibiców zwłaszcza, to na boisku musi się coś dziać. Nie? Dla nas 40-latków, no to jest inna sytuacja. My lubimy, jeżeli tam jest troszeczkę więcej walki fizycznej. Natomiast największe emocje na trybunach zawsze słychać, kiedy jest wsad albo trafiona trójka.
Czyli po prostu entertainment ponad wszystko.
Zgadza się.
Jako tacy obserwatorzy trochę z boku, bo nie jesteście emocjonalnie tutaj zaangażowani w obecną drużynę Chicago Bulls, to chyba no, trudno o jakiekolwiek pozytywy dla kibica Chicago Bulls w tej chwili, dlatego że drużyna jest całkowicie gdzieś tam w środku i to jest chyba najgorsza pozycja, z jakiej można drużynę budować.
Zgadza się. Nie mogą się jakby zdecydować na to, czy zrobić gruntowną przebudowę, czy zaryzykować, zainwestować bardziej i pójść wyżej. To jest trochę specyfika właścicielstwa, grupy właścicieli, która jest tutaj w Chicago, która stara się wykorzystać jakby maksimum finansowych możliwości tego zespołu, jednocześnie nie przepłacając, bo NBA też jest zbudowane w ten sposób, że jeżeli chcesz mieć bardzo dobry zespół, to masz bardzo wysoki budżet. Od tego wysokiego budżetu, od tych dodatkowych dolarów poza limity się płaci tak zwany podatek od luksusu, nie? I te kwoty naprawdę potrafią bardzo szybko lecieć w niebotyczne rejony. No i jeżeli jesteś Steve'em Ballmerem w Los Angeles, to możesz sobie na to pozwolić. Jeżeli jesteś na przykład tutaj panem Reinsdorfem z Chicago, możesz na to tego nie chcieć, nie? No, a natomiast kibice w Chicago też są rozpuszczeni przez tę przepiękną dekadę, którą mieli.
Tylko że to było dawno.
Oczywiście, nie? Ale jakbyś zobaczył sobie też na historię zespołów w NBA, to w finałach, nawet konferencji swoich, to gra tylko wycinek zespołów. Jest duża część zespołów, które nigdy nie było na poziomie finału konferencji. Do Sacramento mieliśmy 2 sezony temu chyba po raz pierwszy w playoffach od 20 lat, nie? I no to tutaj jest pozycja jednak mimo wszystko uprzywilejowana, nie? Nawet Bulls, którzy grają tak sobie i w kratkę, oni mogą być w play-inie, no i jeżeli się uda im 1-2 mecze wygrać, o to playoff się mogą zahaczyć, nie?
Ale inne są oczekiwania wobec, wiesz, Chicago, Nowego Jorku czy Los Angeles, aniżeli gdzieś tam Sacramento.
Oczywiście.
Oczywiście nie uważając tutaj nikomu.
Oni próbowali zrobić coś takiego, żeby połączyć sobie trochę tą oszczędność drużyny z możliwościami graczy. Pozbierali zawodników, którzy byli trochę niedocenieni, jeżeli chodzi o ich umiejętności, a trochę przepłaceni, jeżeli chodzi o ich kontrakty. Tak się pojawił Vucevic, tak się pojawił LaVine. No i myśleli, że są w stanie ich troszeczkę bardziej obudować i korzystnie wymienić dalej na zawodników bardziej pasujących do charakteru zespołu, ale ze względu na wszystkie ograniczenia budżetowe i podatkowe w NBA, to w tej chwili zawodników, którzy mają tak wysokie dla nas pensje, jest ciężko wymienić, nie? I wszyscy liczą każdego dolara, oglądają go z dwóch stron i Zach LaVine, który jest świetnym graczem, elektryzującym, go się świetnie ogląda, kibice dla niego chodzą, ciężko jest wymienić, bo jego kontrakt jest tak wysoki, że ciężko jest złożyć wymianę tak, żeby była korzystna dla obu stron.
No tutaj w tej przebudowie kontuzja Bola na pewno mocno też pokrzyżowała, bo to
Oczywiście, no widać jak on wchodzi, to za każdym razem drużyna gra lepiej, nie? To nie jest zawodnik, który rzuci 20 punktów, ale jest takim łącznikiem, klejem. Bardzo dobrze broni, ma bardzo dobrą trójkę, no i świetnie podaje, nie? On nie holuje piłki, tak jak często się trafiają zawodnicy, którzy muszą 15 sekund w każdej akcji piłeczkę poklepać. Jemu zależy na tym, żeby grać, żeby gra się toczyła szybko i żeby wszyscy piłki dotykali.
Ale to też widać, jak on daje z wątroby na zasadzie walki o tą piłkę, nie? To nie jest takie sobie zwyczajne udawanie, że ten, ale on rzeczywiście walczy. Widać to było na tych meczach, jak...
No i też ma piękną historię z tym powrotem po kontuzji, nie?
Tak.
Bo to jest 2 lata walki o to, żeby wrócić, no i jest facet, który gra w NBA po rekonstrukcji kolana, taki, tak, to zabiegi, ja zawodowo się zajmuję rzeczami ortopedycznymi, no to zwykle takie rzeczy to słyszę u osób, które mają 60-70 lat, jakieś zmiany zwyrodnieniowe w wyniku 30 lat uprawiania jakiegoś zawodu na przykład, nie?
no pierwszy taki powrót także.
A tutaj mówimy o młodym chłopaku, który miał problemy z tym, żeby usiąść, nie? I różni lekarze, pieniądze nie były przecież ogranicznikiem, rozkładali ręce, musiał zrobić pewną rekonstrukcję, no i zawodowo gra na poziomie NBA, no to jest jakby też pokazanie, że ta współczesna medycyna potrafi naprawdę dużo, nie?
Porozmawiajmy chwilę jeszcze o Jeremym Sochanie. Ja muszę przyznać, że tak, że od pewnego czasu trochę z przymrużeniem oka traktuję plebiscyt przeglądu sportowego, ale jednak to, że nie znalazł się w dziesiątce, to tak uważam, że no nie do końca jest to jakiś tam wyznacznik tego, nawet kim Jeremy Sochan jest i trochę nie rozumiem tego.
No my żyjemy troszeczkę w bańce też koszykarskiej, dla nas jest to ciężej zrozumieć, natomiast nie wiem, czy kojarzysz taka, bo jak była sytuacja z reklamą Travel Poland chyba i reklamowała ją Kasia Niewiadoma i Jeremy Sochan i pierwsze reakcje takich postronnych kibiców były, kim oni są. Nie? Dla nas i zarówno kolarka.
Była też bardzo nie do końca, bardzo nieprzyjemna
Tak, oczywiście.
Tak, tak.
Nie chcę poruszać nawet tego, bo to, ale Jeremy się do tego też odniósł ostro, ale z humorem.
reakcja redaktora Tomasza Somara.
Mama Jeremiego, Aneta, też tam zdecydowanie zareagowała, no bo jakby nie warto jest dawać głupim ludziom reklamy, zresztą macie ten slogan na swoimi drzwiami, tutaj wejścia do studio, więc nie będziemy reklamować osoby, która tą aferę nakręciła. Wiadomo, że jeżeli ktoś ma takie wąskie horyzonty i zobaczy o tym, że jest Jeremy, który jest osobą czarnoskórą, jest bardzo kolorowy, jeżeli chodzi o jego kreacje, tatuaże, kolory włosów. Młodym kibicom się to bardzo podoba, natomiast jeżeli ktoś tam sobie siedzi gdzieś w Polsce i on patrzy tylko przez perspektywę swojego światopoglądu, no to jemu się nie będzie podobać reklamowanie Polski w ten sposób. Natomiast Jeżeli chcemy zareklamować Polskę na zewnątrz, to właśnie przy pomocy globalnych sportowców, globalnych ambasadorów, nie? Tu mamy,
Niewielu takich mamy.
Mhm.
oczywiście mamy Igę, mamy Jeremiego, nie? Mamy Roberta Lewandowskiego, nie? No ale mamy też zwyciężczynię Tour de France kobiecego, nie?
Ale to też widać na stadionach, nie? Jak myśmy chyba ile to w Chicago jak grali, to naliczyliśmy 10 peruk, więc jak najbardziej ten imidż, tak, jest charakterystyczny i ludzie zaczynają się z tym utożsamiać.
Tak. Dla Chicago też postać Jeremiego też jest, może przypominać trochę Rodmana, który też grał w Spurs, nie?
Tak.
Zresztą Jeremy ma ten sam numer, nie?
Z tym samym numerem.
To też przypadki, przypadki, ale jednak gdzieś tam coś jest, nie?
Kropki się łączą, nie?
Dokładnie, nie? Więc oni, no Chicago potrafi docenić też takich hardworkerów, nie?
Gdzie myślicie, że jest sufit dla Jeremiego?
To jest tak, że na pierwszym, jak wchodził do ligi, to wszystkim się wydawało, że będzie tylko takim typowym zadaniowcą parę minut wchodzenia z ławki. Jak już zaczął grać w preseason w pierwszej piątce, to było takie, oj, coś ciekawego się dzieje. Potem ten nieudany eksperyment z rozegraniem, no ale to był i tak sezon, który Spurs spisywali na straty i chcieli rozwinąć zawodników, zobaczyć, co możemy jeszcze więcej zrobić. No okazało się, to nie jest niespodzianką, że jednak bycie rozgrywającym w NBA dla człowieka, który całe życie był skrzydłowym i mają mało kontaktu z piłką bezpośrednio, no to jednak są troszeczkę za wysokie progi. Natomiast na teraz, jeżeli byśmy założyli, że ścieżką kariery dla Jeremiego będzie coś podobnego, jak zrobił Aaron Gordon w Nuggets, no to jest i tak świetna sprawa. Wiadomo, to wymaga dosyć specyficznie zbudowanej drużyny, bo jeżeli mamy dwóch zawodników o profilu takim jak Jeremy, że są obrońcami, ale mają słaby rzut, zwłaszcza ten dystansowy, to w obecnym NBA to są problemy. Jeżeli mamy jedną taką osobę, ale mamy czterech strzelców, no to jest to do zrobienia i można to spokojnie wykorzystać. Spurs mają ten plus, bo większość drużyn ma centra, który nie potrafi rozciągnąć gry. Dla Wembanyamy nawet 8 metrów, 9 metrów od kosza nie jest problemem, więc ten problem się rozwiązuje, natomiast partnerzy, którzy są na pozycjach od rozegrania do niskiego skrzydła, jeszcze nie są na takim odpowiednim poziomie i ta gra w ofensywie San Antonio wygląda jak wygląda. Znaczy jak wpadają rzuty, to jest super i wygrywamy, jak dwóch zawodników ma gorszy dzień z tych, którzy powinni punktować, no to niestety, tak jak wczoraj w Milwaukee, przegrywamy z kretesem, no bo to jeszcze nie jest gotowa drużyna, oni dopiero są, tak jak mówiłem, w drugim roku przebudowy. Ale mówię, jeżeli byśmy powiedzieli za 10 lat, że Jeremy zagrał 13-14 lat w lidze i był jako uznany obrońca i taki energetyczny zawodnik, to tutaj naprawdę nie ma się czego wstydzić, tylko bić brawo, nie? To byłaby druga taka długa kariera. Na razie tak jest typowane, że on w tej lidze zostanie na długo po Marcinie Gortacie, nie? Który też był typem pracowitego faceta, którego zawsze można liczyć, wiesz, czego od niego oczekiwać, no a do standardu NBA, do słownika NBA na zawsze weszła Gortat Screen.
No tak.
Zasłona Gortata, która jest używana normalnie jako zagrywka wywoływana przez trenerów, nie?
Jak długo już jesteście w Chicago i jak to był skrojony wyjazd? Właśnie te mecze Chicago Bulls, ale także pewnie coś dookoła, tak?
Tak, no my już około tydzień w Chicago. Trochę nam się udało pozwiedzać Sears Tower, tak, taras widokowy, oceanarium, także nie tylko samym sportem, ale też rzeczy dookoła, żeby jednak jak najwięcej z tego wyjazdu zaczerpnąć. A przy okazji również, pomijając NBA, tak jeszcze NHL się nam udało załapać, Chicago Blackhawks jak najbardziej, też przy okazji.
Z Rangers, klasyku.
Tak, klasyk, a wykorzystując to, wiadomo, jak Amerykanie żyją NFL, też mieliśmy okazję dotknąć tego w przerwie między tercjami, na telebimach, na telewizorach, gdzieś tam dookoła Chicago Bears Packers. Dla mnie też bliski temat jako wielkiego fana Packersów.
Klasyk, tak.
To no, musiałem niestety przełknąć gorycz porażki, ale trudno.
Ale rzadko ci się to zdarza w ostatnim czasie.
Na szczęście.
No, my korzystamy, wiadomo, na maksa staramy się wykorzystać tego rodzaju wyjazd, no bo podróż na 10 dni w styczniu na przełomie roku, jeżeli ktoś prowadzi jeszcze firmy swoje, no to zawsze wiadomo, jest wysiłek, to też wyjazdy dla typowo polskiej kieszeni to nie jest też taka tania przygoda, więc próbujemy maksymalnie wykorzystać możliwości, które daje tutaj Chicago, pozwiedzać, spróbować miejscowego jedzenia, odwiedzić muzea, zrobić zakupy, jeżeli chodzi właśnie o ubrania związane ze sportami.
Robi wrażenie Chicago?
Oczywiście, to ja już no mówię, to dla mnie to jest czwarty wyjazd do Stanów Zjednoczonych, więc ten pierwszy efekt wow miałem za sobą, jak ja pamiętam, jak z Nowego Jorku wyjeżdżałem Greyhoundem w kierunku Atlantic City i zobaczyłem panoramę Nowego Jorku. Jak się wyjeżdża na zatokę, to było takie pierwsze wow, nie? Ale no jak się żyje na co dzień w Europie i przyjedzie się nagle do nowojorskiej, do amerykańskiej metropolii, no to ten landscape typowy, ten widok na całe miasto, wieżowce wszędzie dookoła, robią wrażenie. To nie da się tego ukryć. To można być trzeci, czwarty, piąty raz i cały czas będzie wrażenie robić.
Ja mogę to potwierdzić, dla mnie to jest pierwszy wyjazd do Stanów i ten pierwszy moment, kiedy człowiek wyszedł na tę ulicę, popatrzył w górę, no mogło się zakręcić w głowie, nie? To nie jest takie standardowe dla nas, dla Europejczyków spotkać ten widok, nie?
Świetnie. Korzystajcie, bawcie się dobrze i do zobaczenia może kolejnym razem na meczach San Antonio Spurs, Minnesota Timberwolves i New York Knicks. Czemu nie?
Dziękujemy za to spotkanie, dziękujemy za możliwość.
Dzięki.